Kiedyś myślałam, że spokój oznacza ciszę. Teraz wiem, że to znaczy nie chodzić na paluszkach we własnym domu. Nazywam się Katarzyna. Mam trzydzieści jeden lat. Jestem żoną Michała. Od czterech lat mieszkamy razem z jego matką, Barbarą. To nie było dziwne. Nie tak, jak większość ludzi by się spodziewała. Z Barbarą dogadywałyśmy się zadziwiająco dobrze. Piekłyśmy razem, jeździłyśmy na pchlaki w weekendy, oglądałyśmy kryminały w piżamach. Traktowała mnie jak córkę i kochałam ją za to. Dom, w którym mieszkaliśmy, technicznie należał do mnie. Odziedziczyłam go po rodzicach, gdy odeszli. Ale nigdy nie używałam tego faktu jak broni. Nie mieliśmy z Michałem dzieci, a po trudnych wiadomościach o mojej płodności w zeszłym roku zostawiłam pracę w marketingu, żeby skupić się na leczeniu. On mnie wspierał. Barbara ani razu nie naciskała i przez jakiś czas byliśmy własną małą wyspą spokoju. Aż pojawiła się Monika, młodsza siostra Michała, dwadzieścia dziewięć lat, głośna, dramatyczna, zawsze osoba, która przychodziła jak tornado i odchodziła tak samo. Nigdy jej nie lubiłam, ale miała sposób na to, żeby każde pomieszczenie kręciło się wokół niej. Widywaliśmy ją tylko w święta, a nawet wtedy spędzała pół kolacji, przypominając wszystkim, jak ciężkie jest jej życie, a drugą połowę subtelnie dokuczając mi za bycie bezdzietną, bezrobotną albo jedno i drugie. Więc kiedy jej mąż, Piotr, który przypadkiem był moim starym znajomym z liceum, zadzwonił znienacka, byłam zaskoczona. Cześć, Kasiu, powiedział zmęczonym głosem. Wiem, że minęło trochę czasu, ale potrzebuję przysługi. To samo w sobie było alarmujące. Piotr był dumnym facetem, konsultantem I T, zawsze starał się wszystko załatwiać sam. Wysyłają mnie do Wrocławia na rok, kontynuował. Długoterminowy projekt. Próbowałem namówić Monikę, żeby pojechała ze mną, ale nie chcę wyrywać Kuby ze szkoły. Jest napięcie. Gdyby coś się działo, po prostu do nich zajrzyj. Tak. Obiecałam mgliście, oczywiście. Ale w środku byłam już w pogotowiu. Piotr nie był typem, który mówi zajrzyj, chyba że wiedział, że coś nadchodzi. Powiedziałam Michałowi o rozmowie przy kolacji. Wzruszył ramionami. Znasz ją. Da sobie radę. Poza tym nigdy by tu nie przyszła. Nie z mamą w pobliżu. Mylił się. Trzy dni później, kiedy Barbara była na swoim cotygodniowym spotkaniu parafialnym, zadzwonił dzwonek. Otworzyłam drzwi i zobaczyłam Monikę na progu z walizką na kółkach, dwiema ogromnymi torbami i naburmuszonym Kubą ściskającym iPada. Cześć, powiedziała wesoło. Możemy się tu zatrzymać na chwilę? Mój uśmiech zamarł. E, nie dzwoniłaś?
Tak, to było trochę nagle. Pokłóciliśmy się z Piotrem. Nieważne. Jest teraz we Wrocławiu. Pomyślałam, że skoro mama tu mieszka, to praktycznie dom, prawda? Zanim zdążyłam odpowiedzieć, już przechodziła obok mnie do przedpokoju, jakby to był jej dom. To był początek. Tego wieczoru splądrowała naszą lodówkę, zajęła pokój gościnny i spędziła pół godziny w jedynej łazience na piętrze, śpiewając musicale, podczas gdy ja siedziałam w ręczniku, czekając na prysznic. Przy kolacji głośno narzekała, że kurczak Barbary jest trochę suchy, a potem oświadczyła, że pewnie jest po prostu wypalona byciem pełnoetatową matką i potrzebuje przerwy od emocjonalnej pracy. Drugiego dnia zajęła połowę szafy w korytarzu i kazała Kubie nazywać to miejsce domem babci zamiast domem cioci Kasi. A trzeciego dnia przyniosła świeczki zapachowe z Rossmann i postawiła po jednej w każdym pokoju, włącznie z moim. Próbowałam porozmawiać z Michałem. Jest po prostu przytłoczona, westchnął. Piotr pewnie zaskoczył ją tym Wrocławiem. Dajmy jej tydzień. Nawet nie zapytała. Po prostu się pojawiła i zachowuje, jakby to był jej dom. Cóż, technicznie mama mieszkała tu pierwsza. Michał uniósł ręce. Okej, okej. Ale nic jej nie powiedział. Piątego wieczoru to się stało. Wszyscy siedzieliśmy przy stole. Barbara zrobiła zapiekankę pasterską, ulubioną Moniki, choć ta jej nie tknęła. Byłam w połowie sałatki, kiedy odchyliła się na krześle, kręcąc winem w jednej z naszych kryształowych szklanek. Wiesz, powiedziała od niechcenia, to dziwne, jak niektórzy ludzie po prostu osiedlają się w czyimś domu i zaczynają zachowywać, jakby był ich. Podniosłam wzrok. Słucham? No wiesz, kontynuowała. Dom mamy zawsze był. Nasz. Mój i Michała. Dorastaliśmy tu, a teraz wracam i wszędzie te feng shui, sztuczny eukaliptus i quinoa w spiżarni. Moniko, powiedziała cicho Barbara. To też dom Kasi. Jest tu od lat. Monika prychnęła. Jasne, ale ona nie jest rodziną. Cisza była natychmiastowa i ostra. Michał wymamrotał. To niesprawiedliwe. Nie. Wiesz, co jest niesprawiedliwe? Warknęła Monika. To, że przychodzę tu z dzieckiem po rozpadzie małżeństwa i muszę chodzić na paluszkach wokół kogoś, kto nawet nie jest z krwi. Odłożyłam widelec. Prosisz mnie, żebym wyszła? Powiedziałam spokojnie. Spojrzała mi prosto w oczy.
Mówię, że gdybyś miała choć odrobinę przyzwoitości, spakowałabyś swoje maty do jogi i tablicę wizji i po prostu poszła. Barbara sapnęła. Michał wstał oszołomiony. Otarłam usta. Wstałam powoli i spojrzałam najpierw na Monikę, potem na Barbarę, potem na męża. Słyszeliście ją? Powiedziałam. Chcę, żebym odeszła. Potem zwróciłam się do Barbary. Więc idziesz ze mną? Barbara zamrugała. Kasiu! Mówię poważnie. Michał zmarszczył brwi. Czekaj, co ty? Spojrzałam na oboje. Jeśli Monika tak bardzo chce tego domu, powiedziałam spokojnie, ale stanowczo, może go mieć. Monika uśmiechnęła się złośliwie. Kontynuowałam. Dajmy jej dokładnie to, czego chce. I wyszłam z pokoju. Nie sądzę, żeby Monika wierzyła, że naprawdę to zrobię, ale następnego ranka zadzwoniłam do firmy przeprowadzkowej. Michał był niezdecydowany. Naprawdę chcesz to zrobić? Opuścić nasz dom przez nią? To nie o opuszczanie chodzi, powiedziałam, otwierając szufladę kuchenną i wyciągając teczkę z dokumentami. Akt własności, rachunki podatkowe, umowy mediów, wszystko na moje nazwisko. Chodzi o danie jej sznura, na którym tak desperacko chce się powiesić. Barbara nie zadawała pytań. Kiedy powiedziałam jej, że wyjeżdżam i może iść ze mną, spakowała druty i wolnowar do torby i powiedziała: gdziekolwiek idziesz, idę z tobą. W następny czwartek przyjechała ciężarówka. Byliśmy precyzyjni. Zarezerwowałam dwupokojowe mieszkanie na wynajem tygodniowy po drugiej stronie miasta. Meble ładowano cicho, gdy Moniki nie było. Zaczęła wychodzić codziennie szukać pracy, choć Instagram pokazywał inną historię. Publikowała bumerangi z salonów paznokci i relacje z brunchów bez dna z podpisami typu dbanie o siebie po zdradzie. Zabraliśmy lodówkę, stół jadalny, mój materac, fotel Barbary, dobre naczynia i każdy ręcznik, nawet kieliszki, w których kręciła swoim tanim rosé. Zostawiłam jednak eukaliptus. Czułam, że potrzebuję czegoś do obwiniania, gdy jej feng shui się zawali. Michał wysłał jej jednego es em es a, gdy zamykaliśmy drzwi. Wyszliśmy. Mówiłaś, że chcesz przestrzeni. Teraz ją masz. Przez trzy dni cisza. Potem zadzwonił mój telefon. FaceTime. To była Monika. A kąt pokazywał za nią pusty salon. Żadnej kanapy, telewizora, nawet lampy. Tylko ślady kurzu tam, gdzie kiedyś stały rzeczy. Żartujesz sobie? Warknęła.
Ogołociłaś dom. Przekrzywiłam głowę. Zabrałam to, co do mnie należało. Jesteś szalona. To dom mamy. Nie miałaś prawa. To był dom moich rodziców. Odziedziczyłam go, gdy odeszli. Akt własności jest na moje nazwisko. Zamarła. Widziałam dokładny moment, gdy ta informacja dotarła. Zmrużyła oczy. Nie, powiedziała powoli. To nie to, co mama mi mówiła. Mam akt własności, Moniko. Kłamiesz. Zadzwoń do urzędu miasta. Rozłączyła się. Tej nocy zostawiła sześć wiadomości głosowych. Ostatnia była prawie niezrozumiała, pełna bełkotliwych oskarżeń i kreatywnych przekleństw. Nie odpowiedziałam. Zamiast tego zadzwoniłam do mojego agenta nieruchomości. Musimy wystawić dom, powiedziałam. I to szybko. Dwa dni później dostałam e-mail z systemu rejestrów nieruchomości. Ktoś złożył wstępny akt darowizny, próbując przenieść własność domu na Monikę Nowak. Był niepodpisany przeze mnie. Bez pieczęci notariusza, bez dokumentów potwierdzających, tylko śmiała, idiotyczna próba kradzieży domu na papierze. Zadzwoniłam do mojego prawnika. Czy mogę wnieść oskarżenie? Jeszcze nie, powiedziała. Ale możesz to zablokować i zdecydowanie powinnaś sprzedać nieruchomość, zanim spróbuję czegoś innego. I dokładnie to zrobiłam. Do końca tygodnia dom był wystawiony. Zleciłam wymianę zamków i wywiesiłam ogłoszenie na drzwiach. Na sprzedaż. Dostęp tylko po umówieniu. Następnego ranka mój telefon zabrzęczał. Wiadomość głosowa od Moniki. Co to ma znaczyć na sprzedaż? Nie możesz sprzedać tego, co nie jest twoje. Mieszkam tu teraz. Potem kolejna. Pożałujesz tego. Wezmę prawnika. Usłyszysz od moich ludzi. Ale jej ludzie okazali się podejrzanym facetem o imieniu Witek, który zadzwonił do mnie i zapytał, czy rozważę gotówkową transakcję poza rynkiem dla dobra rodziny. Rozłączyłam się. Barbara i ja wróciłyśmy pewnego popołudnia z agentem, żeby obejrzeć dom. Wyglądał jak smutna parodia samego siebie. Monika rzuciła lamparcią narzutę na gołą ramę kanapy i zostawiła opakowania z fast foodów w każdym kącie. Zapach przeterminowanych świeczek i kociego żwirku, nie miała kota. Unosił się jak uraza. Gdy przechodziliśmy przez sypialnię główną, Barbara szepnęła do mnie. Naprawdę myślała, że może przesiedzieć swoją drogę do własności. Nie tylko myślała, powiedziałam, pokazując fałszywy akt. Złożyła papiery.
Tej nocy opublikowałam zdjęcie z ogłoszenia na moim prywatnym Facebooku. Michał skomentował: ucieczka jednej kobiety to histeria drugiej. Ale najgorsze dopiero nadchodziło. Dwa dni przed dniem otwartym dostałam kolejny telefon. Tym razem od Piotra. Muszę cię o coś zapytać, powiedział ostrożnie. Widziałaś ostatnio Monikę? Zawahałam się. Tylko przez FaceTime. Dlaczego? Westchnął ciężko. Nadal się z nim widuje, prawda? Z kim? Wiesz z kim? Wiedziałam. Ten sam mężczyzna, z którym przyłapano ją na pisaniu wiadomości trzy lata temu. Dziesięć, którego przysięgała, że zablokowała na zawsze, gdy prawie się rozwiedli z Piotrem. Obiecała terapię. Obiecała brak kontaktu. A gdy Piotr w końcu zgodził się na pojednanie, kazał jej podpisać intercyzę. Jeśli kiedykolwiek znowu przekroczy tę granicę, będzie mu winna pełne alimenty i koszty opieki. Jest nieostrożna, Piotr, powiedziałam ostrożnie. Myśli, że wszyscy są zbyt głupi, żeby ją przyłapać. Przekona się, że jest inaczej. Nie pytałam, co miał na myśli, ale tej nocy, gdy wracałyśmy z Barbarą z kolacji, zauważyłam Monikę w kawiarni na chodniku, trzymającą się za ręce z nim. Schowałam się za donicą i nagrałam wszystko. Monika całująca go, karmiąca go łyżką tiramisu, przesuwająca rękę po jego udzie. Następnego ranka wysłałam nagranie Piotrowi. Odpowiedział dwoma słowami. Dziękuję. Potem kolejna wiadomość głosowa od Moniki uderzyła w mój telefon, wrzeszcząca, niespójna. Ty podła małpa żmijo! Jaka osoba szpieguje własną rodzinę? Wiesz, co zrobiłaś? Nie odpowiedziałam. Zamiast tego spotkałam się z moim agentem nieruchomości. Przyjęłam ofertę gotówkową powyżej ceny wywoławczej i zaplanowałam finalizację na następny poniedziałek. Michał podpisał wszystko. Barbara upiekła ciastka dla nowych właścicieli, a Monika nie wiedziała nic. Aż do wieczora, gdy wróciła do domu i znalazła formalne zawiadomienie o sprzedaży przyklejone do drzwi. Jej głos na poczcie głosowej był zdyszany, piskliwy, łamiący się. Co to znaczy sprzedane? Gdzie do cholery mam pójść? Nie możesz mnie po prostu wyrzucić. Stuknęłam usuń. Spojrzałam na Barbarę i Michała, oboje siedzących obok mnie na kanapie w naszym małym, wynajętym mieszkaniu. Chciała dom, powiedziałam prosto. Teraz może go zatrzymać. Barbara uniosła filiżankę herbaty. Za karmę. Michał stuknął swoją o jej. Za ruszanie dalej.
A ja uśmiechnęłam się, bo Monika dostała dokładnie to, o co prosiła. Tylko nie tak, jak się spodziewała. Oficjalna data finalizacji sprzedaży domu przypadała na poniedziałek. Monika dostała tego samego wieczoru siedemdziesięciodwugodzienne wezwanie do opuszczenia lokalu. Nowi właściciele, para emerytów przeprowadzająca się z Krakowa, chciała natychmiastowego objęcia. Ujawniłam, że gość przedłużył swój pobyt, ale nie mrugnęli okiem. Widzieli gorsze rzeczy. Wydział szeryfa miał ją eskortować, jeśli się nie zastosuje. Prawnie była w tym momencie dzikim lokatorem. Nie płaciła czynszu, nie podpisała umowy najmu, nie miała podstaw. Ale głos miała. Następnego ranka moja poczta głosowa wypełniła się wrzaskami i oskarżeniami. Ty wiedźmo, ty podstępna, bezpłodna żmijo. Mam nadzieję, że zgniesz w swoim drogocennym mieszkaniu. Odtworzyłam to Barbarze, która spokojnie mieszała herbatę i powiedziała: jest wyczerpująca i przewidywalna. Michał tylko pokręcił głową. Dlaczego myśli, że może spalić każdy most i nadal po nim przejść? Monika nie wyszła dobrowolnie. Oczywiście, że nie. Kiedy szeryf pojawił się w czwartek, była bosa, w szlafroku i trzymała na wpół zjedzone opakowanie lodów. Krzyczała na zastępcę. Nazwała mnie złodziejką. Błagała Barbarę o interwencję. Barbara spojrzała jej prosto w oczy i powiedziała: nie rozmawiam z ludźmi, którzy kradną rodzinie i nazywają to miłością. W piątek już jej nie było. Ale historia się nie skończyła. Tydzień później Michał otrzymał list polecony z Urzędu Skarbowego, adresowany do Moniki, ale wysłany przez pomyłkę na jego nazwisko. Ciekawi, otworzyliśmy go. W środku był zaległy rachunek podatkowy na ponad piętnaście tysięcy złotych. Kary i zaległe podatki narosły przez ostatnie dwa lata. Co do cholery, powiedział Michał. Płaciliśmy podatki na czas. Nie, powiedziałam. Ja płaciłam i przestałam, gdy zgłosiłam sprzedaż. To teraz odpowiedzialność nowych właścicieli. Wtedy coś zrozumiałam. Monika nigdy nie zapłaciła żadnego rachunku. Ani za media, ani za utrzymanie, ani podatków. Ale gdy próbowała sfałszować ten akt darowizny, musiała wpisać siebie jako obdarowaną, co wywołało zobowiązanie podatkowe z tytułu darowizny. W oczach urzędu przyjęła dom, którego nie posiadała i za który nie zapłaciła, co oznacza, że jest winna podatek od darowizny za dom warty dwa miliony złotych, wyszeptałam. Barbara zamrugała. Jest zbyt spłukana, żeby mieć toster i zbyt głupia, żeby wiedzieć, co podpisała. Powiedziałam, że nowi właściciele nie będą dotknięci. Transfer tytułu był czysty dzięki mojemu prawnikowi. Ale Monika? Czekał ją audyt. A to nie było nawet najgorsze.
Piotr zadzwonił do mnie w następnym tygodniu. Skonfrontowałem ją, powiedział. Pokazałem jej nagranie. Próbowała zaprzeczyć. Potem płakała i prosiła o kolejną szansę. Czekałam. Zapomniała o klauzuli w intercyzie, kontynuował. Więc jej przypomniałem. Jest mi winna pełną wypłatę i traci wszelkie prawa do Kuby, chyba że zapłaci w całości. Przełknęłam ślinę. Nie będzie mogła. Nie, powiedział. Nie będzie. Próbowała kontaktować się z Barbarą, dodałam. Nie dotrze, odpowiedział Piotr. Twoja teściowa już powiedziała mojej siostrze, że nie zna już nikogo o nazwisku Nowak. Później tego dnia otrzymałam S M S z nieznanego numeru. Czy możesz poprosić swoją teściową, żeby do mnie zadzwoniła? Naprawdę mi przykro. Przechodziłam przez dużo. Nie miałam na myśli wszystkiego, co powiedziałam. Po prostu potrzebuję z kimś porozmawiać. Patrzyłam na to przez chwilę. Potem usunęłam. Nie przepraszasz, bo żałujesz tego, co zrobiłaś. Przepraszasz, bo żałujesz konsekwencji. Nigdy więcej o niej nie słyszeliśmy. Ostatnie, co wiedziałam, to że pracowała jako pokojówka w motelu w Szczecinie należącym do dalekich krewnych, sprzątając pokoje, składając ręczniki i dzieląc piętrowe łóżko z recepcjonistką nocnej zmiany o imieniu Jadwiga. Dług podatkowy od darowizny? Próbowała go zakwestionować, ale urząd skarbowy nie kupił jej wymówki. Nie wiedziałam, że składam dokumenty własności. Wzięła lichwiarski kredyt, żeby pokryć kary z intercyzy. Teraz była winna ponad czterysta tysięcy złotych między podatkami, opłatami prawnymi i długami wobec byłego męża. I miała zero praw do opieki nad synem. Co do nas, wprowadziliśmy się do skromnego dwupokojowego mieszkania w spokojnej dzielnicy. Barbara miała własny pokój z okienną skrzynką na zioła. Michał sam przemalował ściany. Ja dostałam nowy regał na książki. I pewnego chłodnego październikowego poranka obudziłam się z mdłościami. Dwa testy później lekarz potwierdził. Byłam w ciąży. Barbara płakała. Michał tylko powtarzał: żartujesz, żartujesz, jak zepsuta płyta. A ja? Uśmiechnęłam się, bo jakoś po wszystkim, stresie, dramacie, stracie, zdradzie, moje ciało w końcu znowu oddychało. Może to był spokój, może karma, może po prostu ciężar jej nieobecności. Pewnego wieczoru, gdy piekłyśmy razem babeczki, Barbara zwróciła się do mnie i powiedziała: myślisz, że ona w ogóle zdaje sobie sprawę, że sama to sobie zrobiła? Pomyślałam o kłamstwach, manipulacji, bezczelności. Może, powiedziałam, ale mnie to naprawdę nie obchodzi.
Nazwaliśmy naszą córkę Gracja, bo czasem łaska jest tym, co zostaje po przetrwaniu. A czasem łaska to cisza, która przychodzi, gdy krzyki w końcu cichną.